Pa! I nagle jestem.
Byliście wszyscy cały czas nagrywani.
Pa! Kuźwa! 4 wyświetlenia już. 5 minut.
No, bo przeze mnie, ale jesteście nagrywani ciągle, wiesz o tym.
A! Pozdrawiam!
Od samego początku byliście nagrywani i będzie tytuł Kidy, kurwa.
Ale to w sumie dobrze, bo każdy z nas jest dzieckiem.
I co w lobby kisisz góra, ta?
Ma to góra?
Jaki masz kanał?
Salwador, kurwa. Dawaj na jedne lobby, bo tutaj są jakieś boty.
Ty, jak się nazywasz?
Salwadorek.
Jak?
Salwadorek.
Napisz to na czacie.
Zapnij mi rozpolek.
Salwadorek, kurwa, nie umiesz pisać.
Nie, nie widziałem tego.
A jakby co to jest, już ci zgłosiłem ten twój filmik dużo razy.
Dobra, spoko.
Jeszcze koledzy pozgłaszałem, więc jeszcze możesz to odwołać.
Jak napisz to na czacie?
Nie umiesz pisać, debilu jebany.
Suck my dick.
No nie umiem.
To się kurwa naucz.
<laughs>
To się naucz.
Ale nie umiem.
No to się nauczysz kiedyś.
No to napisz, bo nie umiemy.
Ale to się naucz pisać w końcu.
A to jest niedojebane dziecko?
Nie mogę.
Ale czemu nie możesz?
Nie umiem.
Czemu nie umiesz?
A sobie chyba emotkę kupię.
Bo się nie nauczyłem w przedszkolu.
Aha, ty kidzie.
To 600 kosztuje?
A jak to się nazywa, kiedy?
Salwadorek, kurde.
Debilu. Co? Kolejno debilu.
Jak?
No ja tu nic nie widzę.
Salwadorek?
A jak ten film się nazywa?
Salwadorek. Jeszcze się nie nazywa.
Mam Salwadorek przez V.
Przez Alt F4, wiesz.
Dawaj.
O, masz 162 tysiące subów.
Chcę sam siebie zobaczyć.
Tak?
No.
No to cię będzie widziało więcej osób niż mnie, dzieciaczku.
Nie wiem. Jak już upośledzony ten kanał.
I mogę sam siebie zgłosić.
Ły. Ły, ły. Ły. Ły.
Ej, napisz na czacie swój nick.
Ły, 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 ły. A napisz na czacie, bo ja nie wiem, jak to się pisze. Proszę. Stanek, jak chcesz sobie wspomnieć czasy, to wpisz sobie pierwsza gierka na moim kanale nawet jest.
Tak.
I to było, kiedy jeszcze nawet władze były.
Wiem. Wiem.
<laughs> 8 miesięcy, 2 wyświetlenia, kuźwa. A tu 6 minut, 4 wyświetlenia, dzięki.
Bo ja nie wiem.
O 7 wyświetleń w 9 minut. Dzięki. Sławny będę.
Naprawdę, ale dużo, ja pierdolę, tyle to ja robię w sekundę.
No dobra, ciul. Napisz na czacie, jak ty się nazywasz.
No mówiłem, Salwadorek. Salwadorek! Ale napiszę, bo to jest debil niedojebany.
Napiszesz czy nie?
Tak.
C, A, L, Z, A, D, O, R, E.
O. Sy. Czekaj.
Salwadorek.
Sy. Ale. F. A, D, O, R, E. K.
C, A, M, U, R, I,
No on tu nic nie zrobił.
Samuraj i Kidy nie ma.
Nawet nic Fortnite'a nie ma.
No jest biedny jak mysz kościelna, moim zdaniem.
No nawet nic o Fortnite'u nie ma, bez sensu. Mój filmik lepszy.
Bo ja nie wiem, co to kwitki. Robimy se trafik, bo to tylko to pomówki. Jak nie masz kawony, to ci zapierdolę z główki. Salwador to ma, Salwador robi nutę.
Ej, ja sobie jego wyciszam.
Stary się pruje, to...
No, ja sobie go wyciszam, ja sobie samuraja wyciszam.
Oni mi to nie telewizja. Robię ruchy wyjebane z jakiegoś pisma. Wyjebane byku, jak się pruje jakaś dziwka. Ojebałem steka to jak Chelsea na Bismarck. O.
Ej, co ten samuraj mówi, bo ja go mam wyciszonego to.
Piję Heresy, nie najdroższe kurwa whisky. Twój stary najebany wyjada psu z
Ski. Wyślę to.
Wysłałem to moim kolegom. Kopara i pesztyki. O, nie mieszczę się w lampę, to jeszcze koparka. Du, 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 du.
Ready.
Dobra. Wczoraj jadłem mojego pierwszego loda w tym roku.
Ale ja ustawiam mapę.
Czekaj. Idę po telefon. Ale zarapował chłopie. <laughs> O, minutę. Dalej chciał rapować, ale nie. Czekaj. Łyk. Łyk, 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 łyk. Łyk, łyk. Łyk, łyk.
O kurde!
Bo ja nie wiem, co to kwit kwit. Robimy jeszcze trafik, bo to suko to pomówki. Jak nie masz kabony, to ci zapierdolę z główki. Salwador to ma, Salwador to nutę.
Ej, ja sobie jego wyciszam.
Stary się buje to.
<laughs> Czekaj. Chciałbym zobaczyć, czy mogę. Co jest? Jaka tego nienawidzę! Jaka tego nienawidzę! Jak mnie to wkurza! Jak mnie to wkurza! O co chodzi?